Weź, weź konsolę.
Żeby konsolę taką.
No daj się widzę, nie? Weź półeczkę.
Nie.
O, w ogóle. Myślałem, że już coś myślałem, że
Następny dzień, następne możliwości. Jak widzieliście, był przewiert robiony tam na zewnętrzną, na wodę z miasta, żeby podłączyć całą instalację i licznik, żebym nie musiał płacić za odprowadzanie ścieków, a podlewać cały ogródek. Póki co, jeżeli nie ma na to abonamentu miesięcznego, a nie muszę zużywać tej wody, także takie coś robię, ale docelowo ma być yy, przewiert zrobiony w gruncie i korzystać sto procent ze swojej wody za darmo. Odwiert ma być robiony. Tutaj właśnie stawia hydraulik wodę, będzie z nią wychodził z tej ściany, będzie wpuszczona w dół. No i tak to wszystko wygląda. Rozwala elewację, o. Rozwalasz dobrą elewację.
Tak jest.
Sprawdzasz, czy była dobrze zamontowana.
Ktoś musi, ktoś musi popsuć.
Ale powiem wam tak, że je wyciął tutaj. Zobaczcie, jak ładnie tu naprawdę jest wszystko zaizolowane. Nic się z tym nie zadziało, nie? Także do takiego stanu też przywrócimy. Włożymy rurkę, zabezpieczymy X P S-em, pianką dookoła, biteksem i z powrotem, z powrotem założymy tą karbonową osłonę. Jedno na drugie, żeby tam naprawdę był dobry. To jest chyba, żeby woda odciekała, jak jest za blisko fundamentu. Chyba to tak działa. Co mamy? Mamy wykładane czarnego, czarny styropian na posadzkę w garażu, ten najmocniejszy. Ja wam ostatnio w filmie mówiłem, poczekajcie, bo mi się coś przylepiło. O, do buta. Yy, zobaczcie, jak pianką wczoraj pistolet dorwałem i się bawiłem. Pozalepiałem wszystko, a tutaj <laughs> wysadziło. Tak to wygląda. Tutaj hydraulicy podłączają już całe, całą instalację rurki z pod, z pod, z pod podłogowego ogrzewania do rozdzielacza. Jak już wam mówiłem w innym filmie, tutaj gdzie będzie dylatacja, zawsze są wstawiane rurki po to, żeby pracowało sobie na rurkach. Tak to wygląda. A, jeszcze miałem wam pokazać tą szczelność, słuchajcie. No to już tylko jest formalność, bo szczelność ja sobie przyszłem z rana, ja sobie przyszłem wczoraj w nocy jeszcze popatrzeć, czy nie spada. A wiecie, mój dom to nadzoruje takie rzeczy. Dla mnie to są bardzo ważne rzeczy, nie da się ukryć. Ale wszystko jest Tak jak powinno być. Uda mi się przybliżyć. Także ciśnienie nie spadło. To jest ciśnienie, słuchajcie, całego obiegu wody zimnej z ciepłą połączone i jest zamknięty. Tak jak widzieliście, wszystko jest razem zamknięte, żeby sprawdzić cały obwód w domu. Także jest to chwilowo pozamykane. No i co jeszcze? No ci, ci hydraulicy robią tak, że podłączają swoją całą instalację e, grzewczą, czyli pogrze-, pod, po, ogrzewanie podłogowe. Tak samo wpuszczają w nią chyba, z tego co pamiętam, cztery bary na licznik, zakręcają i zostawiają. Zostawiają do czasu, aż przyjdą posadz-, posadzka, posadzkarze i wyleją całą posadzkę. I generalnie cały czas to stoi. Oni po prostu chcą mieć pewność, że ich robota jest dobrze zrobiona i nie została uszkodzona przy jakichś tam dalszych pracach. Bardzo mądre, bardzo mądre. Wtedy wiadomo, co do kogo należy, jeśli by się coś zadziało. Także tak to wszystko wygląda. Dzisiaj przyjdzie mój przyjaciel, jak wiecie, elektryk, zasłonić mi, spuścić rolety na dużego H S-a i dwa okna. Po prostu posadzkarz zażyczył sobie, żeby nie było dojścia do światła. Widocznie beton ma do siebie dochodzić w jakimś tam procesie, w którym on to wszystko przewiduje i tyle w temacie. On tak chce, to tak to zrobimy. Zamkniemy mu żaluzję na dół. Jest rozkładane ogrzewanie. Ile centymetrów to zostawiasz, Mariusz?
dwadzieścia pięć i później wywracamy, nie? Czyli dwanaście i pół.
Ale tu, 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 tu.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt? A szafki ile mają?
sześćdziesiąt.
Ile?
sześćdziesiąt.
Aha. A nie, szafki się nie wkręca w dół nic? Nigdy? Aha.
Szafki stoją na stópkach.
Aha, aha. Tak z ciekawości pytam, bo słuchajcie, nie wiem jak to... Zakładali mi w Anglii nową kuchnię, ale powiem wam, że nie przyglądałem się, czy jest przykręcane, czy nie, także... Pod szafkami nikt nie daje ogrzewania? Aha. Bo spożywka nieraz siedzi w szafkach. No w sumie zawsze, nie? I za ciepło by było. Dobra, tak to, tak to wygląda.
I, i, i temperatury.
Takie kolorki. Tu, tutaj tak to wygląda, słuchajcie. Tutaj yy, w tym yy, wiatrołapie yy, po ogrzewaniem podłogowym jedziemy nawet pod szafą. Tak to, tak to będzie wyglądać.
Tutaj nie wiem, tu też jakaś pętelka będzie?
Taka, taka śmieszna, ale będzie.
Aha, w kotłowni też będzie jakaś mi mikropętelka. No i garaż. O, już przerzucił rurkę. Już przerzucił. Zobaczę, jak to wszystko wygląda.
Tu masz nadmiar tej rury, nie? Żeby ci starczyło gdzieś tam później w tuj albo coś, nie?
Ta, ta.
Przekopania później.
Tu strefy przymarzania w sumie i tak dotknie, dlatego tutaj co generalnie trzeba i tak wydmuchiwać trzeba na zimę.
I tak wydmuchiwać trzeba na zimę, nie?
No, no, no. A te rury to zgrzewałeś, tak? Nie zauważyłem jeszcze tego procesu, może wam nagram w drugą stronę. Poczekaj, nie przysypuj, bo może ja będę ją od razu sobie tam przysypię, wiesz?
Ja tylko...
Bo tak będę miał podwójną robotę, nie? Bo nie potrzebujesz teraz przysypywać?
No chciałem, żeby nie wyskakiwała mi, wiesz?
Aha, no to zaraz wyłączę kamerę i zaraz ten. Zaraz yy, przypuszczę ją tam i będzie lepiej, żeby to zgiąć.
Dobra, to ja na razie...
Tak to wygląda. Dobra, biorę się też za robotę. Biorę się za robotę i do zaraz. Taki ciekawy etap wam pokażę teraz, bo będą zgrzewane rury. W sumie to ja też jeszcze raz to będę widział. Plastik do plastiku, tak?
Tak, żeby nie była cieniowa złączka, nie? Żeby nie była skręcana. Jak skręcana jest, to później na daleko ci wystaje od ściany, taki
Aha. Czyli można się przybliżyć. A to co teraz wkładasz?
To maszyna do zgrzewania.
Czyli to ciepło daje?
Tak. Ja będę tutaj...
W jakiej temperaturze się zgrzewa?
Nie pokazuję w jakiej. Nie pokazuję w jakiej.
Mhm.
Tylko ile czasu, nie?
Aha, samo dobiera?
Tak. My wpisujemy kod, mamy kod ze, ze złączki. Wpisujemy kod i wtedy ona dobiera, ile czasu ma zgrzewać, nie?
A, rozumiem, to taka sprytniejsza.
No Jacek mów.
Dziewięć osiem dwa jeden zero cztery trzy jeden zero trzy dwadzieścia trzy czterdzieści sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt jeden zero pięć pięć trzy siedem trzy.
I teraz pokazuję, ile będzie zgrzewać, nie? pięćdziesiąt sześć sekund będzie zgrzewać, nie? I tylko start i...
Wow, tak sprytnej maszyny to świat nie widział.
I teraz muszą tu wyjść takie dwa cycki spod spodu, wtedy wiadomo, że zgrzew jest dobry, nie?
Co, to tu coś wyjdzie?
Tutaj wyjdzie. Tutaj wyjdą takie.
No co ty gadasz?
Już wychodzą, nie? Jakby nie wyszło, to znaczy, że zgrzew nieudany.
Mhm.
Tak, to jest uniwersalna.
Bardzo sprytne. Już koniec. I teraz będzie pokazywać, ile studzenia. dziesięć minut studzenia. Musimy poczekać dziesięć minut, będzie już...
Aha. Bo w tym czasie jeszcze jak się ruszy, to może coś się stać, tak?
Tak, to świeże wszystko, nie? Świeży plastik, nie? Wszystko się...
Wszystko się zdarzyć może.
Tak jest.
Wszystko się zdarzyć może. Gdy życie... Czy jak to było? <laughs> Nikt nie pomoże śpiewać, tylko się śmieją.
Ja kurwa na YouTubie śpiewać to chyba za bardzo.
<laughs>
To mógł polać pierw, nie?
Jest polać, żeby śpiewać.
Ej, polać.
Polać, ja tam, ja tam bez polewania.
Będzie przyjechał ten?
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you from a Distance you can tell. Ah, ah, you and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me were meant to
Pokażę wam szybko postępy, no bo idziemy bardzo szybko ku końcowi. Także to jest tak już porozkładane elegancko. Słuchajcie, tutaj, tutaj zostawiamy, yy, odchodzimy, czym odchodzimy? Steropianem w sumie?
Tak.
Odchodzimy całym steropianem, nie będzie podawane bliżej, ponieważ będzie beton zalewany tutaj.
Ale nie, co, mógł dalej zrobić.
Tu będzie beton zalewany w środku?
Dalej. Styropian.
Trosz, troszeczkę jeszcze dołożymy styropianu, nie?
No nie, no jeszcze...
To znaczy dołożymy, ale jakaś szczelina tam będzie.
Aha, bo tu jest, tu jest.
Aha.
Aha, dotąd jest, no.
No to jakaś tam szczelina będzie, ja wam później to pokażę wszystko.
To specjalnie szczelina, żeby nie pękało, nie?
No i jest... Tak, żeby nie pękało. Tu widzieliście, tu widzieliście. A chciałem jeszcze pokazać w sumie ten, bo zawsze tutaj hydraulicy sprawdzają przed całym jakby zakończeniem procesu, czy jest sygnał w kablach, także my już sprawdziliśmy, ale chciałem wam pokazać w sumie, że wszystko działa. Chciałem też się troszeczkę jakby pochwalić może tym monitorkiem, no bo no chociaż ma ładny design, ładny wygląd i można na nim dużo zrobić. W sumie on jest teraz podłączony u góry, tak? Gdzieś tam jeszcze?
Pod rekuperator.
Aha, czyli, czyli, czyli wszystko jest dobrze, kable nie są poprzerywane i tak dalej, nie?
Pod wejście rekuperatora. Centroid.
Chociaż macie taki obrys, zobaczycie jak to wygląda i wyświetlać będzie docelowo tutaj.
No będzie tak tutaj wisiał, nie?
Przy, no. Także wysokość też jest spoko, nie? Tak akurat na, na, o, na oczy.
Tak jak włączniki akurat.
Tu będzie ten, a tu będą dwa czarne. Taki, taki jakby design wam pokazuje, jak to będzie wyglądać, nie? Także wszystko zobaczycie, jak będzie popodłączane. Generalnie teraz takie próby są. No dobra, to na tyle. Zadziało się troszeczkę, jest już cały steropian rozłożony. Właśnie w tej chwili jest układane ogrzewanie podłogowe w całym garażu. Słuchajcie, zaślepiłem jednak tą kanalizację, co miałem tutaj doprowadzoną w garażu. Nie chcę, żeby śmierdziało. Tutaj wielkim ośnieżonym samochodem nie będę wjeżdżał i nie będę, słuchajcie, nie będzie mi to wlatywać do środka. Załóżmy, że nawet gdy będzie, to jest tak ogrzewanie podłogowe duże tutaj będzie, że i tak wszystko ładnie, wszystko wyparuje, jak to się mówi. Tak mi się wydaje. Zlikwidowany jest generalnie odpływ, odpływ, słuchajcie, w garażu. Może i mogłem zostawić i zaślepić, wyprowadzić i zaślepić, no ale Tak zrobiliśmy, tak zrobiliśmy. Rura pod fundamentem tam po prostu została. No i co? No i dalej widzieliście, tutaj się bawię pianką. Hydraulicy się trochę ze mnie nabijają, żebym nie kamerował, bo ja tutaj z tą pianką biegam i sobie ją dokleję, dokleję, a powinno być no wata czy tam coś w tym stylu, ale dla mnie pianka jest, także ja to pianką wypsikałem i uczę się, o, w ten sposób. Uczę się piankować, także to jest dobry, dobry czas i dobre miejsce, nie? I tak będzie izolacja, i tak będzie, słuchajcie. No co, tutaj wyprowadzenie na wodę zewnętrzną. Tutaj jest pogłębiony ten wykop. I tutaj generalnie co? Pianeczką jest, X P S jest przykryte w fundamencie, później będzie poobcinane, zabiteksowane, kubełkowa wróci, na to pójdzie następna kubełkowa, żeby nie było tam rozcięcia, pójdzie niżej na zewnątrz. No tak to wygląda, słuchajcie, taki, taki proces, tak to wygląda. Dzieje się, mamy piękną pogodę w ogóle. Domek się buduje sam w tej chwili, no może nie sam, za pomocą geniuszy, którzy tam zasuwają. Tak to wygląda. E, która jest godzina, powiem wam. Ale już e, słońca nie ma tam, to już na pewno jest po dwunastej. dwunasta dwadzieścia osiem. E, duże, piękne słoneczko. Dzięki za komentarze, które mi napisaliście. E, ile wasza fotowoltaika e, produkuje. Za, słuchajcie, za dużo, za dużo komentarzy. Poczekajcie, bo tam wierci. Za dużo komentarzy o kredytach nie napisaliście, czyli bardzo fajnie, czyli Polacy nie jadą na kredytach, bo nikt się tam za dużo nie wypowiedział, czyli pewnie budujecie i bierzecie wszystko, kupujecie za gotóweczkę, tak jak ja. Także gratuluję. Co jeszcze tutaj mam? E, oczywiście tradycyjnie już sobie zrobiłem parę screenów, żeby odpowiedzieć na komentarze. Także Yy, tu jest tak. Witam Emil, powiedz mi, co to za rurę do podłogówki ci kładą, bo wydaje mi się, że to jest zwykły peks z wkładką aluminiową. Co to jest za rura, co my kładziemy? Co to jest za rura?
Alupex.
Ale z czego ona jest?
szesnaście. I sana.
Ale jest w środku co jest? Zwykły peks czy jak? Czy to jest co? Bo tutaj ktoś pisze, powiedz mi Emil, co to za rurę ci kładą do podłogówki, bo wydaje mi się, że to jest zwykły peks z wkładką aluminiową.
No, no jak tam ma być.
Zwykły peks z wkładką aluminiową. <laughs> A jaki ma być? Na takiej, na takiej, na takim peksie się robi ogrzewanie podłogowe.
A jaki mam?
Co jeszcze mamy za komentarze?
To muszę rozkręcić tego.
To skręcić no.
Tutaj jest zawsze, jak robiliśmy podłogówkę i w, w, wpadali chłopaki od wylewki posadzki, to mówili, że najlepiej wpuścić taśmę dylatacyjną przy ścianie w ostatnią warstwę styropianu, żeby ładnie wszystko pracowało. Jest coś w tym? Ale przecież, przecież beton nie pracuje aż tak, żeby gdzieś głęboko to chyba wpuszczać, nie?
Nie zawsze robią tak, że do styropianu.
Nie no po co no. Tak no, ró- Emil, Emil, różnie robią.
Do styropianu.
Niektórzy wkładają od razu cały, ściskają styropian. Też można, też można.
Różne szkoły, różne szkoły.
A to tylko chodzi, żeby beton miał odcięcie od ściany.
Tak, tak, żeby nie zabierał e, ciepła i...
A czy będzie, czy będzie pianka włożona głębiej, czy...
No, to tak, to nie ma znaczenia. Też mi się na chłopski rozum wydaje, że nie ma znaczenia, czy ona będzie głębiej, czy płyciej. Po prostu chodzi o odizolowanie betonu od ściany.
Tylko to, że musi być, to tak.
Tak, no musi być, no to się zgadzamy. Ale jak ktoś chce sobie włożyć głębiej, to można, można.
Może, no.
Ile styropianu w garażu
dwadzieścia.
i w kotłowni oraz ile wylewki w kotłowni i garażu?
dziesięć centymetrów.
dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów styropianu, a posadzki?
Tydzień.
A posadzki dziesięć centymetrów. Lecimy dalej.
To jeśli dziesięć, to kurwa, ja będę
Emil, zapytaj fachowców, ile litrów wody będzie krążyć we wszystkich pętlach ogrzewania podłogowego. Przy okazji, jaka powierzchnia ma dom? Dom ma powierzchnię sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. A ile wody? Kto to wie?
Wiem, wiem.
A ile tej wody idzie?
Powiem ci zaraz, muszę, muszę, muszę policzyć.
A, to można policzyć i może powiedzieć, no tak nie z głowy.
Za chwilkę powiem. Nie wiem, nie wiem. Ale kurwa pytania. Nie, nie, zaraz weźmiemy wodę, to jest jest no ale nie ma już szklanki, bo były szklanki.
Kurwa, byłaś, ja pierdolę.
To jest to, a kiedy chciałem wstawić to? Kiedy? Chciałem wstawić to, kiedy?
Aha, tu jest jeszcze ktoś nabija. Odwierć studnię, będziesz miał wodę i do domu, i do podlewania, bo dużo wody idzie na podlewanie. To słuchajcie, no ja już do tego wam e, wcześniej mówiłem, że jak najbardziej e, ta woda e, z podlicznikiem e, będzie taka jakby awaryjna, ale docelowo ma być faktycznie e, wiercona woda, żeby korzystać za darmo.
Już smarowałem i tu, i tu, i kurwa, i, i tylko tu, i tylko tam.
Wszystko za darmo. No dobra, to na tyle z komentarzy i do następnej wrzuty.
Ale
Zostałem sam. Takie krótkie podsumowanie w sumie zrobię. To jest tak. Yy, tutaj została robota dla mnie. Obciąć nożykiem, biteksem zasmarować, folię kubełkową nałożyć, zakopać, niebieską folię wyłożyć i ten wąż tak zostaje do wody. Yy, to co jeszcze zrobili, to co nawet nie wiedziałem, że będą robić, przeprowadzili jeden dodatkowy kabel, wyprowadzili go na zewnętrzną i tam go zostawili. I to jest tak zwana pogodynka. Czyli będzie sensor, będzie mierzyć temperaturę na zewnątrz, będzie podłączone to do pieca. I powiem wam, że to jest bardzo ważna rzecz, bo to ta pogodynka, ten czujnik będzie sterował całym zasobnikiem piecem w tym domu. To będzie informacja taka, jaka temperatura jest w domu i na jakie obroty, z jaką siłą on tutaj ma dawać, włączać, wyłączać i tak dalej. Eee...
Co mogę powiedzieć? Zobaczcie. Perlitek? Perlit. Yy, tutaj yy, doprowadzili następny kabel na temperatury. Tu są te rury pozaklejane. Nie wiem, co mam tutaj. Tutaj jeszcze kabel jest doprowadzony do internetowy chyba, albo prądowy, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, co to są za kable, ale ogólnie dom już jest skończony. Tak szybko ze mną przejdziecie. Tu jest do szafek kuchennych odsunięte. Wszystko jest porobione. To ja wam powiem, to jest etap taki troszeczkę denerwujący. Bardzo dużo się działo, bardzo dużo miesięcy minęły, bardzo dużo stresu minęło, bardzo, bardzo dużo pieniędzy z kieszeni uciekło. Następny odcinek powiem wam, ile to wszystkie, wszystko kosztuje, jak już mi podliczy pełne materiały, powie ile za robociznę, ile za to wszystko wyjdzie. Także będziecie mieli ode mnie taki odcinek z podsumowaniem. W tej chwili co? W tej chwili ja czekam, no bo tam wiadomo, trzeba przeliczyć zużycie. W tej chwili ja czekam, słuchajcie, na posadzkarza w wolnym czasie. Co będę robił? No Arasowi już zdeklarowałem, że mam chwilę wolnego, także będę mu chciał pomóc chłopakowi ile się tylko da. Też jeździ na roboty, także mu tam moje ręce na pokład wrzucę. Szczelność jest zrobiona. Szczelność całego układu na cztery bary zostaje, zostaje tak już cały czas. Jeżeli już mówiłem, posadzkarze to przebiją, no to tam nie będzie szczelności i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, co wam jeszcze mam pokazać. Ile poszło rurek? Rurek poszło kilometr osiemset. Kilometr osiemset jest e, tutaj e, rozłożone e, rurek z ciepłą wodą. Dużo, mało, nie wiem, e, pewnie wszędzie jest tak samo, albo nawet i więcej, bo niektórzy rozkładają co dziesięć centymetrów, ja tutaj mam co dwanaście i pół, w zupełności wystarczy, także ja wam powiem, jak to wszystko się sprawuje. Tutaj jeszcze powiem wam, że znajomy przyszedł i się zdziwił, że tak w tą stronę są kontakty, ale powiem wam tak, prawie stoję na docelowej posadzce, brakuje tam sześciu centymetrów, to tak jakbym się obniżył o sześć centymetrów albo podniósł, to zobaczcie, będę miał na wysokości ręki.
Nie? Chlap, chlap, chlap i pozapalane, jak to się mówi. A nie, nad głową. Może czołem będę zapalać. Co tam jeszcze? Do tynków ktoś się tam lekko dopiał, że są brzydkie. No słuchajcie, no tynki są do wykończenia. No tutaj będzie szła gładź. Yy, że są nierówne. No to są tynki, to nie jest gładź, no to nie wiem, co wy macie na myśli. Jak ja bym to zeszlifował sobie delikatnie i by to ładnie ten, bo przyszedł tutaj widz i mi pokazał, jak to można ładnie zeszlifować i można to od razu malować, ale ja tak nie chcę, nie? Także to tam nieważne. Ile ludzi, tyle opinii. Tutaj pętla nie poszła, nie? Pętla nie poszła. Powiem wam szczerze, tak bez oszukiwania, że miałem zamiar tam safe wrzucić. Safe podłogowy. No bo wiecie, mam aż dwadzieścia centymetrów w dół. Wyciąłbym steropian, położył i po prostu by był zalany betonem i by się trzymał, nie? Ale co ja do tego sejfu wrzucę teraz? Już nic. Już nic. Także sejf tu jest niepotrzebny. A patrzałem, taki drobny, biedny sejf kosztuje tam półtora klocka. No słuchajcie, bo są takie sejfy ognioodporne, czyli jak dom się wam sfajczy, a macie jakieś dokumenty, szmal, to to wszystko przeżyje. Także możecie się zawijać, uciekać, a dokumenty zostawiacie. Bardzo ważne rzeczy się uchronią, jeśli chodzi o pożar. No dobra, no to, to, no to na tyle. Wyłączam kamerę, idę zgrać to do sieci, idę walnę siłownię i przyjdę robić tamto. Taki dzionek po prostu. Mój dzisiejszy. Narobiłem się, narobiłem się. To na tyle. Pozdrawiam, do następnego filmu. I jeszcze tak szybko dogrywam, bo powiedziałem, że będę biteksem robił, ale zapomniałem, że trzeba dać siatkę i klej, także dałem siatkę i klej. Poczekam, aż wyschnie i pojadę biteksem. Biteksem? Tak się nazywa? Chyba tak. No to na tyle, pozdrawiam. Piękny dzionek dzisiaj.